Patrzcie, można tutaj wybierać ten. Fryzury różne.
Możesz sukienkę zmyć?
Ale stary, czekaj, ja ci pokażę coś. O, marynarka, zajebiście to wygląda. Czekaj, patrz. O, losowo. <gasps> LOL! Shit. Czekaj, patrz. Najlepsza to jest drwina.
Stary, twój stream ma opóźnienie 3 minut.
No ma, no.
To zanim ja zobaczę, będziesz już umarty.
No czekaj, bo ja to muszę znaleźć tak.
Kończysz streama, stary.
O. T-Bag jest najlepszy, tylko czekaj, trzeba...
Patrz, stary, wszyscy na czacie teraz piszą echo, echo, echo. Zobacz, stary, no bo zobaczysz na odzew, jaki opóźniony będzie, jak stary okres.
Czemu echo? A no to ja wiem, że jest ten, no to stary.
A to jest żadno. Musisz mieć mniejszy.
No przepraszam. Na Gamescredsie nie ma ten.
No.
O, to jest the best, kurde.
Przenoś się na Gamecretsa. Jak ty mieszkanie utrzymasz bez Gamecretsa, stary?
<laughs> Patrz, stary, co się dzieje.
<laughs> Patrzę, patrzę. Dawno patrzę.
To jest the best w tej grze.
Pewnie zdjąłeś mu gacie i zrobiłeś, kręciłeś penisem, zgadłem?
No.
<laughs> Po tobie to się nie można spodziewać.
Ale u czarnego nie można chyba ten.
O, jest to echo przyszło.
Dopiero echo, Jezu. Tu, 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 tu. O ja pierdolę, to jest the best. O Jezu, jakie to jest głupie.
Nadal to robisz?
No. Nadal to robisz?
<laughs> Weź to było.
To był tam lata. Torebka z herbatą. A u czarnego nie ma tej drwiny, czaisz? A jest, kurwa! A u czarnego chyba nie można ten. On nie może...
To spodnie mu zdjąć nie można?
No, czarny nie może być naked.
Tego graba tak tą grę lubi.
<laughs>
Może sobie na fistaszki popatrz.
Stary, jakbym chciał popatrzeć, to na swoje popatrzę.
O, możesz mieć z tym problem, tak słyszałem.
O Jezu, jaki cyco ten. Eee. No, no, what the fuck? What the fuck? O ile to kosztuje nagi? 35 tysięcy, stary, czaisz?
No, za dziwki trzeba płacić.
<laughs> Ja pierdzielę. Boże.
Nie, ty chyba nie chcesz zrobić tego, co myślę. Będziesz z tą bronią robił z tym penisem?
To by trochę bolało. Jezu, Jackson.
Wiedziałem.
O Boże. O lol. <laughs> What the fuck? O,
Co ty zrobiłeś? No i teraz to jest pół minuty oczekiwania, stary, co ty tam wykombinowałeś.
O Jezu, stary. O Jezu, to jest... O stary.
Boże.
O ja pierdzielę.
Weź, wyłącz.
O stary. Szok.
Po 20 minut pokazujesz, jak facet z penisem swój tyłek bierze.
O Jezu. Użyj na kolesi, na własne ryzyko. O, to jest piękne. Tutaj jest napisane na górze, czekajcie, zobaczcie, za kamerą. Patrzcie. 9 z 10 mam, poleca na pierdylator. Lol. Nice. Dobra, to muszę